Dzień dobry, witam wszystkie osoby spod znaku Barana i zapraszam na analizę bardzo ogólną roku dwa tysiące dwudziestego piątego dla Was. Ogólną, jako że oczywiście zakładamy, Słońce jest w Baranie, wiadomo, ale wystarczy, że macie Księżyc w znaku Koziorożca, ascendent w znaku Skorpiona i już sytuacja ulega diametralnej zmianie. To jest taka prognoza ogólnoenergetyczna. No i żeby było ogólnoenergetycznie, to jako że postacią literacką, która odzwierciedla charakter waszego znaku, jest Scarlett O'Hara, no to cytat od niej. Nie mogę już o tym teraz myśleć. Jeśli choć przez chwilę jeszcze będę się nad tym zastanawiać, to zwariuję. Pomyślę o tym jutro. Wymiar tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego dla Was to jest sytuacja, kiedy nic nie robicie na siłę. Jeżeli coś nie wychodzi, odczekacie, luzujecie, puszczacie i samo przyjdzie. To jest ta nauka swojego własnego wnętrza. Ciekawy rok przed Wami, nic co ludzkie nie jest Wam obce, to jest zazwyczaj, a szczególnie o tym będziecie pamiętać w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Początek roku, duża aktywność, powiedziałabym nawet szokująca. To jest opozycja ponowna Marsa we Lwie z Plutonem w Wodniku. I ta ponowna opozycja, pamiętamy, że pierwsza opozycja była w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ona spowoduje konieczność rozkrzy-, rozstrzygnięć wielu kwestii. Mogło być tak, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym coś było przewlekane, odwlekane, teraz musi być, natychmiast się dzieje, bo taka jest konieczność tej opozycji. Co się odwlecze, to nie uciecze. Trzecia opozycja dwudziestego siódmego kwietnia i wtedy świat się totalnie dla Was zmienia. Genialny czas na nową miłość. I właśnie w styczniu, słuchajcie, trochę nietypowo wręcz, ale taka miłość, o której kiedyś śpiewano, że znalazłam cię w, w rynsztoku bez szelek i widoków, ale nic nie przeszkadzało w tym, aby być właśnie z taką osobą, bez widoków, aby pójść na całość, aby się związać z kimś w sposób spontaniczny i absolutnie szaleńczy, zaskakujący. Czasem jest tak, że e, czujecie ten moment, który nadchodzi, mówimy sobie już teraz, w tym momencie i wchodzicie w związek. Oczywiście proponuję, żeby to było wszystko po trzeciego stycznia. trzeciego stycznia jest ta opozycja i ona zawsze coś interesującego przyniesie. Chociaż dla Was to jest opozycja, która Was do czegoś inspiruje.
W lutym Wenus wchodzi do znaku barana i wtedy nawet w tych związkach, które przeżywały kryzys, ponownie zaświeci słońce. Jest dobrze. Luty to najbardziej przewidywalny miesiąc, jeśli chodzi o emocje, o osobiste plany, o miłość, o uczucia. To jest taki czas waszej pełni, funkcjonowania na zasadach odczucia tego, czego potrzebujecie. Do tego wszystkiego dołączymy marzec, luty, marzec, ta Wenus robi swoje, to jest rok Wenus. Pamiętajcie, rok, który mówi o tym, jestem, bo ty jesteś, czyli mamy Ubuntu w formie praktycznej podane na sposób nowoczesny, bo Pluton w wodniku. Czyli marzec i luty to są te, to jest ten czas, kiedy pojawia się w was chęć przeżywania miłości tak na sto procent. Luty jako o, początek, ewentualnie e, jako kontynuanta pewnych waszych e, uniesień miłosnych. Natomiast marzec może być tak, że powiecie sobie, no dobra, ja już mam tego dosyć. I zarówno możecie mieć dosyć, jeżeli chodzi o stan zawieszenia, bo chcecie się zdeklarować, oświadczyć, zaręczyć, e, chcecie podziałać intuicyjnie, ale zgodnie ze swoimi odczuciami. To jest taki czas, w którym również łatwiej jest odejść, kiedy każda ze stron rozumie, że związek nie ma już żadnej dobrej strony i pora na to, by z uszanowaniem dla wspólnie przebytego czasu się pożegnać. Przeciąganie relacji, które już mało znaczą, może doprowadzać do frustracji. Bardzo interesujący, intensywny początek roku. Towarzysko genialny sierpień i wrzesień. Takie fajerwerki, bywania, radość tworzenia z nowych relacji, z nowych układów, nowych znajomości. One nie będą stabilne, ale będą po to, by poczuć zabawę, czyli znajomości rozrywkowe, zabawowe, intelektualne, ale tak bez, powiedzmy, nużących dyskusji. Na początku września bardzo tego będziecie potrzebowały i potrzebowali. To jest taki czas radości dla Was przebywania z bliskimi ludźmi. Pierwsza połowa roku to jest czas pierwszej połowy roku znaczących układów i ludzie nie męczą. Czyli znowu, jeżeli musicie iść między ludzi, do czegoś ich przekonywać, to macie łatwość do ósmego czerwca, bo Jowisz przechodzi do znaku raka i w tym momencie, jak już ten Jowisz przejdzie do znaku raka, to was dopadną obowiązki, macie kwadraturę Jowisza do Słońca, może pojawić się troska o osoby starsze, czy uwaga skoncentruje się na tym, by pociecha uzyskała promocję do następnej klasy, et cetera, et cetera. Tak? To już jest zupełnie inny moment, motyw niż początek roku. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przełomowy.
dla Was, bo i Saturn, i Neptun wchodzą do Waszego znaku. I wszystko, co ma dla Was znaczenie na jakiejkolwiek płaszczyźnie, zacznie się zmieniać, bo Wy się zaczynacie zmieniać. Nieprzewidywalny moment to jest układ z lipca, bo wtedy mamy koniunkcję Saturna i Neptuna. Dodatkowo Mars od siódmego do jedenastego tworzy opozycję do tej koniunkcji. Czyli sam, sam czas lipcowy jest duża koniunkcja. Mars przechodzi sobie do, do układów wagowych i mamy opozycję, która to opozycja no, czasem pachnie wielkim rozczarowaniem. Szczególnie uważajcie na czas między siódmym a jedenastym sierpnia, bo to jest taki układ, który no, mamy rozczarowanie, mamy nieskuteczność w rozmowach, mamy nieskuteczność w, w rozmowach na przykład z autorytetami. Tak? Był autorytet, nigdy nie zawodził, tu się nagle okazuje, że niestety, ale autorytet w tym momencie już jest po innej stronie i już w ogóle tego nie czujecie. Tym bardziej, że mamy też lipiec, sierpień erkę Merkurego i to jest erka we lwie, czyli autorytet może się okazać bufonem w tym czasie. Więc lepiej, lepiej ostrożnie przyglądajcie się temu, czego chcecie i czego oczekujecie właśnie od, od autorytetów, żeby tego rozczarowania nie było. I to jest taki najgorszy moment między siódmym a jedenastym sierpnia na tworzenie umów, zawieranie umów, transakcji, na tym, że dać, da to, że dacie się nabrać na coś, bo nie wszystko złoto, co się świeci. Tutaj jest Merkury w R C i wy możecie się akurat nabrać na to, że jest fantastycznie. Układ takiego zawieszenia, ja o nim mówiłam w tej części wstępnej, kiedy jesteśmy pomiędzy, jesteście pomiędzy, pomiędzy znowu Merkurym, który z barana cofa się do ryb, czyli tutaj się trzeba wykazać taką otwartością e, intelektualną. Czas między piętnastego marca a siódmego kwietnia, na zasadzie czego już nie ma, tak? Czego już nie ma, jakie są moje marzenia i czy one są realne, a czy też nie. To jest też ważna dla Was oczywiście erka. Dużo tych układów, powiedzmy, które tworzą się na poziomie waszych osobistych odczuć i to właśnie z powodu i Neptuna, i Saturna, które wkraczają do znaku barana. Jest to pierwsze wejście, ale znowu te pierwsze wejścia są bardzo, bardzo znaczące. Pamiętajcie, że do ósmego czerwca Jowisz wspiera wasze aspiracje, powoduje pęd do nauki, głód wiedzy i łatwe zaspokojanie jej. Profesorzy i profesorki różnych krajów, łączcie się, a to oznacza również współpracę międzynarodową. Ona też się tworzy. Globalne projekty.
Przemieszczenie się, czyli wyjazd gdzieś, ewentualnie ciągłe przemieszczanie się po to, by zabłysnąć gdzieś dalej i to się opłaci. Lub by gdzieś wyjechać, bo tam można zrealizować swoje marzenia. To jest taki czas wyjazdów, sielanki związanej z nową przestrzenią dla siebie. I ten czas znowu od trzydziestego marca do pierwszego czerwca, nie wahajcie się. To jest taki czas, kiedy zawodowo, co się komu marzy, zaczyna się realizować. To jest genialne wsparcie od Plutona, Jowisza i Urana. Trzy planety pokoleniowe tutaj funkcjonują i działają absolutnie na waszą korzyść, więc nie można się zastanawiać i unikać pewnych sytuacji, czy też bez końca odwlekać, tak? Czekać na jeszcze lepszy moment, bo dobry moment, fantastyczny moment to jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jeżeli chcecie założyć własną firmę, albo taka sytuacja, stawiam wszystko na jedną kartę, wiem, że mogę, wiem, że teraz, to róbcie to. Znowu nie ma na co czekać, znowu róbcie to do ósmego czerwca, a ten moment nowości to jest trzydziestego marca do pierwszego czerwca, z wyjątkiem, pamiętajcie oczywiście, erki Merkurego. Oprócz tego każde ryzyko podjęte w październiku roku dwa tysiące dwudziestego piątego przyniesie oczekiwania zgodne z waszymi, rezultaty zgodne z waszymi oczekiwaniami, przyniesie efekty, które no, nawet przekraczają te wasze oczekiwania. Uran od siódmego lipca przebywa w znaku Bliźniąt aż do ósmego listopada, ale pamiętajcie, że to październik obfituje w interesujące oferty biznesowe, więc albo wszystko realizujecie do ósmego czerwca, jeszcze lepszy moment to trzydziestego czerwca do pierwszego, trzydziestego marca do pierwszego czerwca, a kolejny, kolejny czas właściwy, sprzyjający Wam to oczywiście październik. Tam są interesujące oferty biznesowe, możliwości zarobkowe, czy też ta umiejętność przewidywania, którą macie w sobie. Przewidujecie giełdową hossę, też październik można fajnie trafić, można dużo zarobić. Zdrowotnie początek listopada i druga połowa grudnia to są dolegliwości, które się odzywają, bo Chiron z Jowiszem są w kwadraturze i te a, układy wpływają na to, że stare dolegliwości się odzywają, żołądkowe na przykład, alergie pokarmowe tutaj też mają swój udział, zatem czas ścisłego trzymania się zaleceń medycznych. Ogólnie rzecz biorąc, rok dla Was fantastyczny. Nie ma sensu dłużej się powstrzymywać. Planety pokoleniowo są po Waszej stronie i niezależnie od tego, czego pragniecie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, to oczywiście otrzymacie i tego Wam bardzo serdecznie życzę.